Cześć! Witam bardzo serdecznie na kanale. Dziś kolejny odcinek o słownictwie. Słownictwo jest co prawda do egzaminu ósmoklasisty, ale myślę, że może przydać się naprawdę każdemu. Taka szybka powtórka. Dziś działy zdrowie i nauka i technika. Myślę, że połączenie będzie dość ciekawe. Przypominam, że pełne listy słówek z obu tych działów znajdują się w linkach, które znajdziecie w opisie tego odcinka, a ja tutaj robię taki osobisty, bardzo subiektywny wybór. Bardzo subiektywny. Jeżeli ktoś chce więcej i lepiej, to no, do linków zapraszam. Znajdziecie tam też zresztą odnośniki do wszystkich innych działów, do słówek ze wszystkich innych działów i też do innych moich odcinków, jeżeli o słownictwo do egzaminu ósmoklasisty chodzi. W ogóle jest dość ciekawy opis pod tym odcinkiem, więc zapraszam serdecznie. No, jedziemy. Otworzyłem dziś pewną szufladę w moim domu, której dawno nie otwierałem. Są tu naprawdę bardzo ciekawe rzeczy. Rzeczy. Hal, halo? I choć są to rzeczy, z których sam korzystałem, bo to moja szuflada jest, to zastanawiam się dzisiaj, co to? Co to za, co to za dzyndzelek? Ile guzików? To nic, to nic. Mam cię. Spoko. To akurat pamiętam, nieraz ci się to stało i nic ci nie było. Hmm. I o ile ja mogę sobie żartować, że nie pamiętam, do czego to służy, a i nawet wy większość z tych rzeczy znacie, chociażby z memów, to zastanawiam się, jak do tych sprzętów, jak do tych urządzeń, device, podejdą młodzi ludzie, którzy odnajdą tego typu szufladę za lat na przykład trzydzieści. Hal, halo? A jak tak dalej pójdzie, to nawet i za siedem. Może pomyślą, że to jakaś sztuczna inteligencja? Artificial intelligence. I że żeby ją uruchomić, nie wiem, trzeba ją po prostu jakoś wyregulować. Adjust. A może wystarczy oprogramowanie uaktualnić? Update. A może poczują się jak odkrywcy. Discoverer. I nie będą się przejmować żadnymi instrukcjami obsługi. Manual. Gdzieś w tej szufladzie jest też instrukcja obsługi do tego cudu techniki. I w ogóle nie będą próbować postępować zgodnie z instrukcjami. Follow the instructions. Tylko ponieważ uznają, że mają do czynienia z jakąś pradawną, sztuczną inteligencją, spróbują ją zbadać. Egzamin. Przepraszam, jak się pani czuje? Hal, halo? Może pomyślą, że nie działa, bo zachorowała. Fall ill. Może tylko zemdlała. Faint. A może biedna ma gorączkę? Fever. Może po prostu złapała katar. Ja jak czasem złapię katar, to nie działam. Catch a cold. Może ma zawroty głowy? Feel dizzy. A może jest zwyczajnie przepracowana? Overworked. Od tego też podobno można zachorować. Wygląda, jakby dużo przeszła, więc może po prostu cierpi na chorobę lokomocyjną. Get travel sick. Tak, myślę, że trzeba sprawdzić jej jakoś tętno, heart rate i wypisać jakąś receptę. Prescription. Może pomoże jakaś maść, ointment. I w końcu wyzdrowieje. Get well. A póki co pewnie powinna unikać stresu. Avoid stress. No bo nadwagi to raczej nie ma. Wbrew pozorom. Be overweight. A z drugiej strony, ciekawe, czy za takie trzydzieści lat to o nas ludziach, zamiast tego, że zachorowaliśmy, nie będzie się przypadkiem mówić, że się po prostu zepsuliśmy. Breakdown. Hal, halo? Że nam się bateria rozładowała. Battery is dead. Żeby nas zbadać, trzeba nas będzie połączyć z siecią. Go online. A lekarze nie będą po prostu czytać instrukcji obsługi. Hmm? Mam tylko nadzieję, że mimo wszystko w dalszym ciągu będziemy działać bezprzewodowo. Wireless. I nie trzeba nas będzie uruchamiać ponownie. Restart. Choć nie powiem, czasem by się taki mały restart pewnie przydał. Tak jak i możliwość skasowania niektórych rzeczy. Delete. Skoro już o tym mowa, to takie podłączenie się bezpośrednio do sieci zdecydowanie pomogłoby niektórym poszerzyć wiedzę. Broaden your knowledge. Może iść na całość i zamienić się w jakieś urządzenie. Ważne, żeby przenośne, portable, po czym dobrze pogrzebać w ustawieniach, settings i już nigdy nie przejmować się kaszlem, cough, bólem głowy, headache, brzucha, stomach ache, czy właściwie jakimkolwiek innym bólem. Nie będziemy się przejmować tym, że nie wiem, coś tam nas swędzi, itchy. Nie będziemy mieć siniaków, bruise, ani łamać nóg, break your leg. Nic nie będziemy sobie łamać. I w ogóle będziemy fantastycznie super zdrowi. Sama radość. Nie będziemy kaszleć, cough, ani kichać. Właściwie będzie się można stać nieśmiertelnym. No tak. Tylko co jeżeli ktoś nas włoży do szuflady i o nas zapomni? Nie będzie nawet wiedział, jak nas włączyć, ani do czego kiedyś służyliśmy. To może jednak nie. Ale jakby tak chociaż jakiegoś Chipa? Czemu nie? Żeby tylko dobre oprogramowanie było i no. I tym optymistycznym akcentem na dzisiaj kończymy. Jeżeli ktoś chce sobie zapauzować i print screenować, to jest odpowiedni moment, ale jeżeli ktoś jest na to zbyt leniwy, to już za chwilę będzie można znaleźć zdjęcie tablicy zrobione przeze mnie na Instagramie Rock Your English, a jak nie zapomnę, to nawet tutaj w zakładce społeczność, tutaj na YouTubie. Tak czy siak i do zakładki społeczność, i na Instagrama Rock Your English serdecznie zapraszam. Zapraszam też na Facebooka Rock Your English, zapraszam na Patronite'a, zapraszam na TikToka. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do sekcji komentarzy. Staram się reagować, staram się odpowiadać. Czasem z lekkim opóźnieniem, ale się staram. A jeżeli z jakiegoś powodu jeszcze tego kanału nie subskrybujecie, albo ktoś z waszych znajomych go nie subskrybuje, to wiecie, co trzeba zrobić. To jeszcze nie koniec słownictwa do egzaminu, choć jesteśmy już blisko. To w ogóle jeszcze nie koniec tegorocznej serii do egzaminu, choć tu również, jak pewnie wiecie, jesteśmy już blisko, ale no stress, damy radę. Tak jak i wy dacie. Rock your English! Co to za, co to za dzyndzelek?